Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Maras i to jest kolejny odcinek z luźnego grania. Zagrajmy w Mount and Blade Warband. Okej, w ostatnim odcinku chyba zaczęliśmy kompletować sobie oddział. Gdzie jest oddział? No właśnie. Z samych swadiańskich zbrojnych będę się starać lub rycerzy sobie skompletować. I najeżdżamy cały czas na Nordów, tak? Tak. I okej, i jeśli to jest luźne granie, to więc standardowo na temat mojego kanału. Znowu wiem, nie mam czasu ludziska się usiąść i porobić tego porządku na kanale. Może dzisiaj będę renderować właśnie Mount Blade'a. I więc tak, a co do Skyrima, wracając do Skyrima, właśnie, gierka jest naprawdę, powiem wam tak, zajebista. Przynajmniej, o, tak pokojowy, co mnie tutaj obchodzi. Tak więc, no, powiem wam tak, że muszę wam powiedzieć, że mam nagrane do piątego odcinka, tylko muszę po prostu te odcinki zrenderować. A tak, czwarty odcinek trochę mi nudno wyszedł, a gra jest pod tym względem zajebista, że cholernie wciąga i nie jest na jeden wieczór. To jest właśnie duży plus. Kolejnym plusem Skyrima jest to, że wszystko jest dostępne od początku. Idziecie, zwiedzacie, dziękuję. I macie wszystko jak na tacy podane, tylko że cholera. Niektóre poziomy nie są dla mnie i się władowałem podczas kręcenia piątego odcinka właśnie w taki motyw. A naprawdę to było dobre. Tak się wpieprzyć. I cały czas kombinowałem, jak z tego gówna wyleźć, bo nie mogłem się cofnąć, bo niektóre lokacje są tak stworzone, że nie idzie tego zrobić. I to jest naprawdę dobre w Skyrimie. Ale ogólnie można powiedzieć, że sobie nieźle radzę. Tylko że kilka razy pod rząd udało mi się zginąć i kombinować i przerywać nagrywanie, bo byłem mega wkurzony. Ale gierka naprawdę daje niezłą frajdę i zabawę. Tylko cholera, nie wiem, dlaczego ze Skyrima wychodzą mi odcinki. Po <laughs> 1 giga, niecały. Ostatnio jak renderowałem drugi odcinek, trzeci odcinek Skyrima, który ukaże wam się chyba jutro. Albo drugi, teraz nie pamiętam. Jestem w ogóle tak zalatany, że i tak zakręcony, że nie wiem, które odcinki ładuję już praktycznie na YouTube. To zajmowały prawie 1 giga i z tego, co się orientuję, muszę przesył ładować na noc.
Żebyście mogli sobie to obejrzeć w jakichś tam godzinach rannych, popołudniowych. Bo naprawdę nie wiem, co z tym wykminić, żeby odcinki wychodziły w mniejszej wadze. To mi bardzo ułatwiło moją pracę. A tak to gierka dobra. Akurat jeden odcinek chyba nagrywam, zajmuje mi 120 giga w tych częściach z Frapsa. A samo zenderowanie do 20 tam paru minut kosztuje mnie to 1 giga wagi. No musiał sobie jakoś to jeszcze zaoszczędzić miejsce na kompie. Ale to by było na tyle. I ogólnie co? Medievala całego zarenderowałem. Także no spoko. Będzie w poniedziałek i we wtorek co wrzucać. Niebawem chyba jutro czy pojutrze wychodzi Medal of Honor Warfighter 25 października. I więc tak, no powiem wam tyle, że czekam za tą gierką i będę miał na pewno jakoś tam w dniu premiery, czy to może dzień po, z tego co się orientuję. I więc tak, no na pewno będę przerwę nagrywanie sobie jakoś wtedy Skyrima i nagram sobie właśnie tego medala. I na pewno zmienił się tryb, w sumie te granie masowo, bo no może być tryb no właśnie tej współpracy bardzo fajny. I zobaczymy, jak gierka będzie śmigała na moim sprzęcie, jak coś będzie kijowo szło, to sobie dokupię, nie wiem, pamięć RAM, bo w sumie karta graficzna to chyba da jakiś tam wycisk jeszcze tej grze. I co jeszcze mogę powiedzieć? A nie to, nie aż tyle. I tak, no na pewno będę się starać zrobić właśnie tego medala. Zagrajmy strategiczny wtorek. No nie wiem, myślę o tym Tropico albo Command & Conquer General z dodatku Zero Hour. No, a resztę znacie. To wam chyba mówić nie muszę.
Standardowo będzie te luźne granie z Mount Blade'em. Póki nie podbijemy całej właśnie Karladii, a Skyrima to aż nie przejdę. Albo aż mi się nie znudzi bynajmniej. To by było z tego, a zagrajmy masowo, tam będzie nagrywane. Chyba jeszcze skuszę się na ostatni odcinek w tym tygodniu właśnie z Battlefielda jak na razie. Na pewno wrócę do tej serii, bo gierka dobra, jako strzelanki, tylko że moje występy nie są za bardzo fajne. Ale mam nadzieję, że jakoś daję radę. Tylko mówię, ostrzegam właśnie was z tym Skyrimem w czwartek. Przy tym czwartym odcinku może być trochę nudno, bo ja sobie pobierałem wszystkie questy do oporu, żeby mieć po prostu jakiś czas potem na nagrywanie i wykonanie tych questów. To tak, to by była ta jedna sprawa. Coś jeszcze? Chyba nie. No i kolejne drzewka na wodzie. Bajer, no dosłownie. Okej, przydałoby się tutaj teraz w Mount Blade zrobić jakąś walkę, więc sobie zaraz kogoś poszukamy, żeby nasi dowolili sobie expa. W sumie ja wiem, że do Mount Blade'a jest masa modów. A to może z czasem mi się ta cała rozgrywka znudzi. No come on, będzie jakiś w końcu fight. Kogoś mi się uda trafić. Okej, same najdroższe rzeczy na razie. Okej, zamek Jelbegi. No sobie może Jelbegi splądrujemy. Nie wiem, nie wiem. Przydaje się coś bandyci do załatwienia. W sumie takie plądrowanie to już trochę nudzi. O, będzie fight. Stać, blablabla. Będziemy sobie walczyć do ostatniej kropli krwi. O Jezu, kochany. 151 do 33. No cudownie, zaatakujemy wroga. Może uda się jakoś to wygrać. Chociaż wątpię. Wiecie co? W sumie się da to wygrać. Bo oni chyba nie będą używać konnicy w tych uliczkach właśnie, a ja tak.
Okej, swedeński zbrojny ich tam morduje. To mnie cieszy. Tylko piechurów mi wykończą. Zaraz mi konia zabiją. No właśnie. What the fuck? Oj, będzie ciężko, będzie ciężko, nawet na łatwym poziomie trudności. Okej. I po tarczy. No właśnie. I super, trafię do niewoli, na pewno. O, dobra. Odjedziemy sobie. Może uda mi się spieprzyć im. Okej, jest tutaj 48. Aj! Może tamci mnie też nie zaatakują. Dobra, dostanie kropli krwi. No właśnie. Dobra, poddaję się. O, super. Taką fajną armię mi zniszczyli. Ej, niestety i tak też się zdarza. Myślałem, że jakoś to wyjdzie. A gierka się zapisuje automatycznie. Jakoś się stara wrócić do swoich save'ów. Dobra, a jak w ogóle mam tu teraz ekwipunek? O, skurwysyn zabrał mi książkę. Aj, i hełm. Cudownie. Koń jest, konik żyje, tak? Tak. Żarcie mam, dobra, pod dostatkiem. Sprzedamy klamoty, a w ogóle jeszcze mam kasy. Okej, 10 tysięcy ich tej waluty. Denarów, tak. Okej. No to jedziemy pozbierać na nowo armię. Powojemy teraz bandytami. No, myślałem, że mi się to jakoś lepiej ułoży. Oj, dzisiaj chyba jeden wielki fail całego dnia. No, no chyba mnie nie będziecie atakować. LOL! Super, i znowu trafię do niewoli. To jest normalnie chore w tej grze. No dobra, dobra, nie, takie poddajemy się. No i super, i mnie gdzieś znowu wywiozą w pizdu. No właśnie.
O lol, nie, nie wierzę. Teraz to mi zapieprzyli. No super, więcej żarcia i więcej klamotów do sprzedania. Teraz mnie ci gonią. O ja pierdolę, chyba stąd nie wiadomo. No nie, już super. Pojechali w pizdziet. O, dobra. Teraz najważniejsze dostać się do Swadii. I zdobyć sobie ekipę i trochę ich podlewelować. W sumie tak myślałem, ludziska, czy czasami nie nagrywać, nie pograć sobie trochę poza nagrywaniem tej serii, żeby trochę sobie dorespić postacie. Znaczy postać i drużynę. Bo to chyba było najlepszym pomysłem. I rozpocząć tę serię na dobre. Cholera! Teraz nie będę miał w ogóle nic pieniędzy i nic w ogóle żarcia. To skurwysyny wszystko mi zabiorą. No. Ekwipunek. No żarcie też mam w piździe dużo i kasy też. A się cieszyłem, że będzie lepiej. Okej, dobra. Miasta w Swadii. Splądrowane. Oj, cudownie, cudownie. Dobra, jedziemy do... Jakieś najlepsze miasto. Dobra. Ibrian. Chyba tam zdobędę paru żołnierzy. W sumie ze Swadianami nie chcę zacząć, bo to jest jedno z lepszych państw. W sumie nie wiem, czy się czasami do nich nie dołączyć. Wykonamy kilka zleceń dla nich. Tak myślę. No cholera, przydałoby się dosyć sporo wiary.
We can do this the easy way or the hard way.
No, tak, tak. Do 4, dobra, zaatakujemy ich. Będzie trochę doświadczenia dla tych durni. Dobra, gdzie wy jesteście? Dobra, bierzę długi łuk. Będziemy się na razie wygłupiać. O lol. Skąd to poszło? No nie, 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 tak to się bawić nie będę chyba.
Okej, jeden padł. Drugi. O, ten... Jeden się skusił do ataku. Okej, przynajmniej trochę expo mu wpadnie. Cudownie. Okej, dobra, wezmę sobie czepek, bo żadnego nawet nie mam. O, dobra, nie bierzemy nic. Dobra, lecimy dalej. Dobra, niektórzy żołnierze są gotowi do awansu. Cholera, nie zdążyłem kliknąć. Okej. Przewaga 1 do 2. No spoko. Dobra, polecę standardowo. Będę ich z toporka zabijać. Naprawdę fajna grafika w tej grze jest. Nie jest jakaś tam odpychająca. O, nice. Ale mnie młotkują. Okej, super. Się wbił poziom. Skubane kampery. A, super konie mi zabił. Okej, chodź tutaj. Dobra, jeszcze zostało trzech. No dalej, jedziecie z koksem. No, super. To jest moich zginął, został ranny, cokolwiek? Jeden zginął, no dobra. Okej, wy nic ciekawego nie mieliście. Oddział. Czterech nabojówkarzy, okej. Ja też mam poziom. Cudownie. Więc co ja chciałem tu iść? Chyba w charyzmę. Okej.
Władanie bronią. Na pewno w szkolenie sobie pójdziemy. Żeby lepiej się moje durnie szkoliły. Broń jednoręczna. No dobra, na full. I łucznictwo. Okej. Zbieramy dalej naszą ekipę. Okej, jest dwóch. No trochę mało. Chyba objedziemy to cały ten półwysep. I dalej pojedziemy tępić Nordów. No dobra. Są bandyci z lasu. Leśny bandyta, dobra. No to ich atakujemy. Potrzebuję trochę doświadczenia. Dobra, tam są. Nice. Przynajmniej dwa do renomy, chociaż coś. Okej, ci już tam walą. No. Z tym kijem to wiesz gdzie. No, chodź tu. No, w końcu. Udało się. Dobra, tak. Żadnych strat. Dziękuję. I mam kolejny poziom. O, jak ładnie mi się teraz wszystko idzie. Charyzma oczywiście. Przywództwo, żeby było więcej wiary. Okej, dobra, lecimy dalej. Oddział, jak tu oddział wygląda? Nikt nic nie ma. O, ładna armia. Taką w sumie kiedyś bym chciał osiągnąć, ale czy mi się to uda, nie wiem. W sumie teraz tu łatwo kasę zdobyć niż w zwykłym Mount Blade'zie. O, 6, super. Na pewno ludziska, powiem wam tak, tyle ile wyjdzie odcinków z luźnego grania. No super, następna walka. Z luźnego grania tyle zostanie wrzuconych na YouTube. Czy to będą 2 czy 3, tyle zostanie wrzuconych, żebyście mieli co oglądać w razie co. A tak to zobaczymy później. O, trochę już ich tam jest. A ze Skyrima, nie wiem, napiszcie mi w komentarzach, to da się zrobić, zobaczymy. Okej, jeśli już mnie tu będą atakować.
No, come on. O, tam ci uciekają, super. No co jest? No chodź tu. O! Okej, to chyba wszyscy. A nie, jeszcze ktoś jest. No. Super. No, tak więc ludziska. Odcinki tak jak będą, tak będą. Czyli nawet mogą być w dużych ilościach. Więc wszystko może się zdarzyć. Oddział. O. Tego na piechura, resztę na bojówkarzy. W sumie nie wiem, jak to by była odnośnie sprawa ze Skyrimem, bo naprawdę odcinki ważą po 1 giga, a nie wiem, jakby mi się to udało przerzucić. To może być właśnie problem. Chyba że właduję dwa na noc, może się jeden prześlę po południu nawet. Bo ostatnio coś cholernie długo mi idzie wrzucanie sam upload na YouTube'a. Także czasami to cholernie długo i najwięcej czasu mi zajmuje. A sprawdzałem Free Video, nie, jak to było? FreeMaker Video Converter, czy jakoś tak. W sumie najlepszy niby program, bo za darmo i tam inne duperele, że najlepiej się nim renderuje, konwerteruje filmy do określonych formatów. I wierzcie mi, ja sobie go skonwertowałem i nie wyszło to zajebiście. Grafika była ohydna. Chyba to jest przez to, że nie zrenderowałem go do wymaganej, znaczy do wymaganego do największego formatu, żeby potem go zrenderować i tak ludziska, uwierzcie mi, wyszłaby ta sama waga, co ze zwykłym konwerterowaniem. Czy bez tego. Okej, ty chyba nie dogonię w ogóle. Dobra, jedziemy do Balandii. Może coś tam ciekawego dostaniemy.
Znaczy jakąś ciekawą grupę osób. Niektórzy żołnierze gotowi są do awansu. Dobrze. Oddział rekruci. Na bojówkarze, tak. W sumie jaki mogą być duży oddział? 43. No, to już jest dosyć ładna grupka. O, i nawet 6, super. No, tych to chyba już nie dogonię. Dobra, walimy do Asgard. I później zobaczymy, gdzie dalej. Może nie wiem. Tu byłem, Rajblet. To jest splądrowana wioska, tak. No to jest wojownik, a wy czego tu szukacie? Okej, gdzie wy jesteście? Przede mną? No spoko. No, nawet was widać. Będzie rzeźnia. Nie wiem, czy moich chłopaków, czy ich. Są dosyć dobrze uzbrojeni. Chyba za dobra ekipa na moje wojsko. No właśnie, już jeden padł. No na razie ich siekają, to mi się podoba. Dobra, panowie, w kupie siła. Ale idźcie do ataku, idźcie, idźcie. No boso. Lol, ten jest dopiero hardcore. Dobra, wy ich chyba gonicie, bo coś mi się da, że ich rozgromili, no właśnie.
Nawet dobrze, ale chyba będzie strata przynajmniej jednego, co widziałem, zabitego. Dobra, może uda się go uszczelić. Nie, spierdolił, dobra. Okej, dobra. Dwóch zabitych, jeden ranny. Może być. Dobra, czepek sobie tylko zmienię. Oddział wszystkich. Całą dwunastkę na bojówkarzy. I tu ośmiu na piechurów. Okej, już jest lepiej. Zresztą jako tako ten oddział mój w miarę wygląda, tylko konia mi zabili. Dobra, do prawej.